Renault Talisman z dwa tysiące szesnastego roku. Król lawet, a może udane auto? Przekonajmy się! Przed Wami Renault Talisman z dwa tysiące szesnastego roku. Jest to następca Laguny oraz modelu Latitude. Francuzi, tworząc Talismana, chcieli zmyć z siebie błoto, którym zostali obrzucani po wypuszczeniu Laguny drugiej generacji. W Lagunie drugiej generacji niszczyło się głównie elek-, elektronika, ciągle coś wywalało, ciągle coś się psuło. Do bani było również zawieszenie. Wjechanie w jedną dziurę powodowało naprawę całego zawieszenia i wizyty w serwisie. Naprawili część tych usterek faceliftingiem i auta po faceliftingu, czyli Laguna po faceliftingu z drugiej generacji jest już napra-, jest już naprawdę udanym autem. Natomiast dalej to złe imię pozostało. Francuzi wypuścili później Lagunę trójkę i stwierdzili, że to ona zmyje wszystkie brudy, które zostawiła po sobie Laguna drugiej generacji. I Laguna trzeciej generacji była naprawdę udanym autem. Tam się już praktycznie nic nie niszczyło i była naprawdę porządnym samochodem. Natomiast cały czas marketingowo źle to wyglądało. Cały czas pozostawiało, y, ludzie mieli w pamięci gdzieś to, że Laguna równa się usterka. Więc co zrobili Francuzi? Zmienili nazwę. Stwierdzili, zrobimy talizmana. Talisman przyniesie nam szczęście. I tak właśnie powstało to auto. Talisman produkowany jest od dwa tysiące piętnastego roku. Prezentowany egzemplarz, y, został wypuszczony w dwa tysiące szesnastym roku i ma przejechane już dwieście trzydzieści tysięcy kilometrów. Auto na rynku jest od lat dziewięciu i naprawdę tego po nim nie widać. Cały czas ta, ten, ta jego bryła, te jego linie są aktualne, dobrze wyglądają. A Talisman na ulicach cały czas się dobrze prezentuje. Te wszystkie przetłoczenia, te nowoczesne światła, to cały czas dobrze wygląda. Te światła, na co zwrócić należy uwagę, zostały wykonane w pełni w technologii L E D i naprawdę w nocy możemy poczuć się, jakbyśmy jechali w dzień. To wygląda naprawdę świetnie. E, przejdźmy sobie tutaj, zobaczmy, te linie cały czas wyglądają dobrze. Uwagę też należy zwrócić na tylne światła, które też się świetnie prezentują. Też są wykonane w technologii Full L E D. E, i jadąc za Talismanem, wiemy, że na pewno jedziemy za Renówką. W wersji Intense mamy osiemnastocalową felgę, e, z ładnym wzorem. Felga też nie jest zniszczona, cały czas się dobrze prezentuje. W miarę niska opona. Samochód jest długi na czterysta osiemdziesiąt sześć centymetrów, wysoki na sto czterdzieści sześć centymetrów, jego szerokość to sto osiemdziesiąt siedem centymetrów, a rozstaw osi to dwieście jedenaście centymetrów. Są to naprawdę świetne proporcje. Zaglądamy pod maskę.
A tutaj mamy dieselka o pojemności jeden przecinek sześć, który generuje sto sześćdziesiąt koni i trzysta osiemdziesiąt niutonometrów, co daje przyspieszenie katalogowo do setki w dziewięć przecinek cztery sekundy. Bagażnik w wersji Grand Tour kombi ma pięćset siedemdziesiąt dwa litry. Jest duży, foremny. Roletka składa się dwustopniowo. E, mamy jeden haczyk, e, po prawej stronie. Pod podłogą znajdziemy koło dojazdowe. Tutaj też mamy taką fajną półeczkę, którą możemy sobie oddzielić przestrzeń bagażową. E, tutaj jakieś szpargały możemy sobie powrzucać. Pod spodem też mamy miejsce na, na inne, e, duperele. Znajdziemy tutaj również dwie kieszenie po lewej i po prawej stronie. Oświetlenie. W łatwy sposób możemy zdemontować sobie roletkę tylną. Jednym kliknięciem na dobrą sprawę. Niestety pod podłogą nie znajdziemy na nią miejsca. Super rozwiązaniem jest też to, że jednym dotknięciem możemy złożyć sobie tylną kanapę. Pyk, złożone, z drugiej strony to samo. Pyk, złożone. I teraz ta przestrzeń bagażowa jest naprawdę olbrzymia. Nawet chyba, chyba da radę kimnąć tam, co? Czekajcie, sprawdzimy. Trzeba przyznać, że Francuzi naprawdę przyłożyli się do tego wnętrza i przyłożyli dużą uwagę do tego, jak to wnętrze ma wyglądać. Pomimo że auto zostało wyprodukowane w szesnastym roku, to fotele prezentują się naprawdę dobrze. Nie widać jakichś większych śladów zniszczenia. Tu jest delikatne przetarcie, naprawdę malutkie. Te fotele są tutaj delikatnie wygniecione, ale poza tym osiem lat, dwieście trzydzieści tysięcy przebiegu, naprawdę ta skóra cały czas jest elastyczna, mięciutka i, i dobrze się prezentuje. Łatwo zająć tutaj wygodną pozycję za kierownicą. Fotel jest, y, elektrycznie sterowany, kierownica jest sterowana manualnie. E, fotel jest grzany, wentylowany i jest naprawdę, naprawdę wygodny. Wnętrze jest estetyczne. E, widać, że Francuzi naprawdę przyłożyli dużą uwagę do tego, jak to auto będzie wyglądać. Jest wykonane z dobrych materiałów. Tu wszędzie, e, mamy mięciutko, tu jest drewienko, tu mamy skórę, te przeszycia, to naprawdę dobrze wygląda. Mamy tutaj dodatkową listwę ledową. E, dopiero tutaj zaczynają się twarde materiały, natomiast w wyższych wersjach wyposażenia to wszystko jest jeszcze mięciutkie. Kierownica, jak na to dwieście trzydzieści tysięcy przebiegu, cały czas nie wygląda najgorzej, natomiast widać już na niej delikatne przetarcia i jest już taka błyszcząca. Kierowca do dyspozycji ma również sporo schowków. Tutaj znajdziemy jakiś mały schowek na okulary, na przykład na okulary. Dodatkowy mały schoweczek tutaj.
Tutaj dwa uchwyty na napoje, większy oraz mniejszy. Dość obszerne kieszenie w drzwiach. Pod, w podłokietniku znajdziemy schowek z półeczką. I tutaj, co ciekawe, mamy jeszcze dodatkową opcję chłodzenia napoi. Mniejsza na puszkę i jeszcze bardzo głęboka, taka, że ledwo sięgam tam ręką na jakąś większą buteleczkę. Więc podczas dłuższej podróży można sobie schłodzić jakieś napoje. Przed nogami pasażera znajdziemy również obszerny schowek. No, tutaj mamy jakąś półeczkę, w której mamy książkę serwisową. Naprawdę jest głęboki i jest również chłodzony. Mamy tutaj całkiem sporych rozmiarów system multimedialny. No on ma już dziewięć lat, nie oszukujmy się, nie będzie teraz działał najszybciej, natomiast cały czas po kablu mamy tutaj Android Auto. Niestety Apple CarPlay w tej wersji nie jest dostępny, natomiast w innych wersjach wyposażenia Apple CarPlay również występuje. Działa on całkiem intuicyjnie. Działa on w sposób takich ikonek, które możemy sobie dostosowywać do, do siebie, do swoich potrzeb. Możemy sobie wszystko na ekranie poustawiać tak, jak lubimy i tak, jak to naj, nam najbardziej odpowiada. Mamy do wyboru również sześć profili kierowców, więc sześciu kierowców albo sześć różnych ustawień, dzięki którym możemy, auto zapamięta to, w jakich trybach lubicie najbardziej jeździć, jak ma odpalać samochód, to jak macie ustawiony fotel oraz jaki kolor wnętrza oraz jakie zegary sobie wybraliście. Klimatyzacja w głównej mierze sterowana jest z ekranu, co jest średnio wygodne. No tu, tutaj sterujemy nawiewem, yy, mocniej, lżej. Na szczęście mamy tutaj pokrętełko do temperatury, więc jednym ruchem możemy sobie zwiększyć, zmniejszyć temperaturę. W nowszych wersjach po faceliftingu ta temperatura jest wyświetlana w tym miejscu. Dodatkowo z klimatyzacji, te główne przyciski klimatyzacji, takie jak maksymalny nawiew, automatyczne ustawienie oraz grzanie tylnej szyby mamy tutaj z przycisku, więc jak ktoś zazwyczaj jeździ na auto, to po prostu klika sobie auto, robi cieplej, chłodniej i auto samo dopasowuje to do jego potrzeb. Tutaj klimatyzacja jest dwustrefowa. Siadamy do tyłu, fotel mam ustawiony pod siebie. Ja mam metr osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Zobaczymy, czy, czy uda mi się tutaj zająć miejsce. No i łatwo tutaj zająć za sobą miejsce. No na, kolen-, na kolana mam rzeczywiście miejsca na styk. Natomiast nad głową jakieś jeszcze trzy cztery centymetry luzu. Co tutaj z tyłu mamy?
E, siedzenia są wykonane ze skóry i po tych ośmiu latach i dwustu trzydziestu tysiącach przebiegu świetnie się cały czas prezentują. Nie są nigdzie podrapane, porysowane, tutaj delikatnie pogniecione, ale jak na ten przebieg to naprawdę świetnie, świetnie, świetnie to wygląda. Dobrze wyglądają również drzwi, które są wykonane tutaj z miękkich materiałów. Tu jest mięciutkie, to jest obite skórką ta część. Klameczka nie jest podrapana, tu jakieś delikatne ślady użytkowania. Nawet ta mała kieszonka tutaj jest wyłożona gumą. Większa kieszonka, która no, mogłaby być troszkę większa, jest trochę mała, jest wyłożona materiałem. No jest to normalnie premium. Super dla dzieciaków, bo nie dość, że szyba jest przyciemniona, no to jeszcze w drzwiach mamy firanę. E, łatwo dostępne systemy Isofix na takich klapeczkach, więc nigdzie nie zgubimy e, tych pokrywek. Mamy podłokietnik mięciutki z dwoma uchwytami na kubki. E, mała kieszonka wyłożona materiałem. Kanapa dzieli się w proporcjach sześćdziesiąt na czterdzieści. E, na szczęście mamy tutaj przejście do bagażnika, więc można przewieźć jakieś dłuższe przedmioty. Po przejechaniu kilku kilometrów Talismanem od razu wiemy, w jakim celu to auto zostało stworzone. To auto zostało stworzone po to, aby pokonywać długie trasy. Siadamy wygodnie w fotelu, włączamy sobie masaż, mamy aktywny tempomat i możemy przemierzać naprawdę długie trasy. Autko prowadzi się komfortowo, zawieszenie jest nastawione również na komfort. Ten układ kierowniczy mógłby być troszkę bardziej responsywny. On jest troszkę gumowy i naprawdę, gdyby kierownica była delikatnie lepiej połączona z kołami, dawałoby to jeszcze lepsze odczucia z jazdy, bo mamy czasami odczucie, że kierownica z kołami połączona jest jakąś żelką, nie wiem, gumą do żucia czy czymś takim. Przed oczami kierowcy poza zegarami mamy jeszcze wyświetlacz przezierny, coś na zasadzie head-up display, który pokazuje nam, z jaką prędkością jedziemy, jaka jest, jakie tutaj mamy znaki, z jaką prędkością możemy jechać. Jeżeli mamy włączony aktywny tempomat, pokazane są również zadana prędkość oraz odległości, jakie mamy ustawione w tym aktywnym tempomacie pomiędzy nami a pojazdem przed nami. Mamy cztery tryby jazdy. Perso, czyli taki, który sobie sami konfigurujemy, sportowy, komfort oraz neutralny. Każdy z tych trybów możemy dopasować trochę pod siebie, jeżeli chodzi o oświetlenie wnętrza, wygląd zegarów i tego typu, tego typu rzeczy. Tryb Perso, jak nazwa wskazuje, możemy sobie dopasować do własnych potrzeb tak jak, tak jak chcemy. Wyjeżdżamy sobie na ekspresówkę, przetestujemy sobie elastyczność tego silnika w trybie komfort oraz w trybie sportowym.
Oraz sprawdzimy sobie, jakie będzie spalanie przy stu dwudziestu na godzinę. Startujmy sobie spalanie. Ustawię sobie tempomat na sto dwadzieścia dwa. Dobra, może teraz zrestartuję jeszcze raz spalanie. I zobaczymy, jakie to spalanie będzie przy tej prędkości stu dwudziestu dwóch na godzinę. Możemy wspomnieć sobie od razu o tym, jak to auto jest wygłuszone, bo jest wygłuszone całkiem nieźle. Tych dźwięków z zewnątrz nie dobiega aż tak dużo. Słychać tutaj ruch powietrza przy słupku, natomiast nie jest on na tyle męczący. Pamiętajmy, to auto ma ponad dwieście trzydzieści tysięcy kilometrów, więc też nie oczekujmy, że będzie jechało jak nowe, że te gumy będą pracowały jak nowe. Przejechaliśmy cztery kilometry ze średnią prędkością sto czternaście na godzinę. Średnie zużycie paliwa z tą prędkością jest pięć siedem i po mojej dłuższej jeździe tym autem rzeczywiście spalanie w okolicach stu dwudziestu to jest około pięć i pół, sześć litrów, zależy od pogody. Pojedziemy sobie teraz sto czterdzieści. Aktywny tempomat działa do prędkości sto czterdzieści na godzinę. Wyższej prędkości ustawić się na nim nie da. Zrestartujemy sobie średnie zużycie jeszcze raz. OK. I zobaczymy, jak to spalanie będzie wyglądać przy stu czterdziestu na godzinę. Przejechaliśmy z prędkością sto czterdzieści na godzinę, e, prawie pięć kilometrów. Średnie zużycie wyszło nam siedem przecinek sześć litra z odcin-, ze średnią prędkością sto trzydzieści cztery i pół kilometrów na godzinę. Spalanie rzeczywiście przy prędkościach stu czterdziestu kilometrów na godzinę będzie oscylowało właśnie około siedmiu do siedmiu i pół litra na sto kilometrów. Jedziemy sto kilometrów na godzinę. Depniemy mu gaz do dechy i zobaczymy, kiedy zareaguje na pedał gazu. Ok. Raz, dwa, no tak dwie i pół sekundy trzeba odczekać, zanim auto nabierze ochoty do jazdy w trybie komfort. Zmieńmy sobie tryb na sport. Ok, jedziemy sto kilometrów na godzinę, depniemy sobie gaz do dechy w trybie sport. No i znowu trzeba tak z dwie sekundki poczekać, żeby on chciał jechać i się rozpędzać. Ale od tych stu do stu trzydziestu naprawdę chętnie się rozpędza.
Tak jak wspominałem wcześniej, auto stworzone jest do połykania długich tras. Natomiast jest jedna rzecz, która mi się tutaj nie zgadza i jest to wielkość zbiornika paliwa, który ma tylko pięćdziesiąt dwa litry, co przy spalaniu sześć i pół do siedmiu litrów da zasięg około siedemset do siedemset pięćdziesięciu kilometrów. Nie jest to jakiś spektakularny wynik. W zestawie z dieslem jeden sześć mamy automatyczną dwusprzęgłową skrzynię E D C, e, która ma sześć przełożeń i działa naprawdę bardzo ładnie. Jestem zadowolony z jej pracy. Zdarza jej się czasami zamulić, przeciągnąć na biegu i w tej trasie czasami brakuje tego jednego, dwóch dodatkowych biegów, które pomogłyby obniżyć, e, spalanie o jakiś pewnie dodatkowy litr. Teraz zrobimy sobie pomiar zero sto. Czy ośmioletni Talisman da radę zbliżyć się do wyniku fabrycznego? Jeżeli chcesz obejrzeć więcej tego typu filmików, zasubskrybuj. Spróbujemy, mamy tryb sport, hamulec w podłogę, gaz do dechy, dwa tysiące obrotów i ruszamy. O, zamielił kołami, ładnie ruszył. czterdzieści, już mamy pięćdziesiąt, osiemdziesiąt i mamy stówkę. No i wynik to dziesięć przecinek zero trzy, czyli o zero i sześć dziesiątych gorzej. Podsumowując, jakim autem jest Renault Talisman? Jest to duże, przestronne auto, które jest wykonane z bardzo dobrych materiałów. Po tych dwustu trzydziestu tysiącach kilometrów nie widać jakichś większych śladów użytkowania. Eee, auto jest komfortowe, wygodne, nadaje się w dru-, długie trasy. Możecie spakować całą rodzinę, wrzucić walizki do bagażnika i naprawdę komfortowo pojechać, nie wiem, z Pol-, z Polski do Chorwacji czy jeszcze dalej. E, dzięki temu, że Laguna nie była udanym modelem, to Talisman też nie miał na początku najlepszej opinii. Natomiast to auto się nie psuje. Nie ma takich problemów, jak były z Laguną. To auto jest ciekawe w środku, bardzo dobrze prezentuje się na zewnątrz, cały czas wygląda aktualnie, gdzie niemiecka konkurencja z roczniku dwa tysiące piętnaście siedemnaście już wygląda naprawdę trochę przestarzale, jak na nie patrzymy. Są trochę nudne, tych aut jest dużo, to auto jest inne. Tych talizmanów nie spotykamy tak często na swojej drodze, dzięki czemu jest to coś ciekawego, coś świeżego. I ja, gdybym poszukiwał dużego rodzinnego auta, naprawdę rozważyłbym zakup Talismana, bo uważam, że jest to dobrze wykonane auto. Na pewno przez cały film zastanawiacie się, dlaczego on się ubrał na czarno. A właśnie dlatego, że Talismana wycofali z produkcji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.